Siemaneczko, witam w kolejnym filmie. Dzisiejszy odcinek będzie o rębaku do gałęzi. Przyjechał do mnie ostatnio rębak do gałęzi firmy Arpal. Tak to wygląda. Taki to jest gotowy produkt, już na palecie wszystko. No i zabieramy się do otwierania. A za chwilę wam powiem, co to konkretnie jest za model. Bo tutaj w zestawie widzę blachy jeszcze były schowane, ale trochę ciężko, ta kamera na głowę. O kurde. Trochę to waży. To jest, to jest blacha. Aha, już wiem. To jest blacha montowano tutaj, w któreś miejsce. Montowano w któreś tutaj miejsce. O, to jest blacha montowano w te miejsce i ona służy do pakowania w worki. To jest model A M T R sto dwadzieścia T R. I tak, maksymalna średnica gałęzi. Surowe miękkie sto dwadzieścia milimetrów, surowe twarde sto milimetrów, suche twarde osiemdziesiąt pięć milimetrów. No tutaj wilgotności są podane. No ale tutaj e, też jest specjalny wał e, kardana ze sprzęgłem, który zatrzymie po prostu maszyna, e, żeby nie uszkodzić traktora. Bo tak, e, załóżmy, że traktor nie ma tego wałka ze sprzęgłem, no to albo zadusi traktor, że zgaśnie, albo coś się może uszkodzić w traktorze, a tak jednak to sprzęgło ślizgnie i no i nic się nie stanie. Tutaj jest instrukcja obsługi. Tak. Instrukcja obsługi. No dostałem go na testy, żeby wam pokazać na filmach. On już u mnie zostanie. Także to jest taki film jedynie pokazowy, jak to wszystko wygląda. Testy będą e, za jakiś czas. Nie dzisiaj, bo nie mam na to czasu. Musimy pościnać jakieś gałęzie, będziemy obcinać tam przy polach. No to się e, weźmie. Weźmie rębak, zawiezie na pole i będziemy go testować. Tak. To jest do poskładania wszystko. Aha. To jest do poskładania, czyli że to musi być przykręcone tutaj, jeśli dobrze, dobrze mi się wydaje. A do tego przykręcenia już raczej jedna osoba się nie wystarczy. Tutaj jest nawet czujnik wyłączający, ale to będzie chodziło z sześćdziesiątką, a sześćdziesiątka nie ma takiej mm, funkcji, że, że wyłączy. To by musiał być jakiś traktor nowszy z, z takim wyłącznikiem. No wałek jest z osłoną, także na niego się nic tutaj nie zawinie. Yy, wałek nówka. Ciężki. Dobra, to sobie położymy tutaj.
Instrukcja obsługi też jest do wałka. Generalnie musimy go złożyć. Musimy sobie to złożyć. To podejrzewam, że nie będzie aż taki ciężki, ale tutaj widzę też... O kurde, to koło zamachowe jest całkiem spore. Yy, dobra, coś jeszcze tutaj było. Tu, o, tutaj jeszcze jest i tu chyba będzie ten klucz do cofania, jeśli się nie mylę. Tak, tu jest klucz do cofania. No i tu zwykła siedemnastka do, pewnie do montażu tego. Także yy, będziemy mogli zaoferować właśnie rąbanie takich gałęzi, rąbanie gałęzi. Dominik tam firma, wycinka drzew na przykład, no to można dołożyć i od razu rąbanie gałęzi, ale blachy tutaj wszystkie są solidne. To jest blacha chyba szóstka albo, albo ósemka nawet, ale raczej szóstka. Tutaj też to było dość ciężkie, także to nie jest jakieś papierowe. Widać, że taki solidne wykonanie. No na razie tego nie przetestujemy, ale będą testy i wszystko będzie na filmach. O, tutaj, co tu jest? Nie wiem, aby odblokować gałąź, otwórz okno. Aha, tutaj się nakłada ten kluczyk. Tutaj jest właśnie do, do odpychania tego, do odtykania, jakby się gałąź zablokowała. No a tutaj jeszcze jest nawet kula na przyczepka, że możemy sobie zapiąć przyczepka za to i, i ciągnąć e, traktorem. Tutaj sworznie kategorii, dwóch kategorii w zasadzie, małej i dużej, ale tu sześćdziesiątka zapnemy, tylko no nie dzisiaj, no spróbujemy to e, złożyć na ziemi i zobaczymy, czy mi się uda, czy mi się nie uda. Jak nie, no to trzeba będzie zawołać dziadka. Tak. Dobra, robimy cięci czy nie cięci. A, tu jeszcze jest na wkrętach przykręcone, także zabezpieczone solidnie. Na pewno bez palety nie spadło. Także to pewnie obydwie rzeczy będą na wkrętach. Jaka jest wkrętarka. Oj, chyba prędzej śrubokręt znajdę niż wkrętarka. Dobra, odkręcimy śrubokrętem. W opisie wam podeślę link. Będziecie sobie mogli sprawdzić, wszystko poczytać. E, widziałem, że ostatnio też tam jakiś youtuber dostał taką maszynę. I tam mielił gałęzie i całkiem fajnie to szło. No u mnie zobaczymy, nie wiem kiedy, za dwa tygodnie może będziemy wycinać gałęzie. Na razie troszkę nie mam czasu.
Są inne, ważniejsze rzeczy do roboty. Dobra, to jest ciężki. O kurde, ty. Ale to jest ciężki. A bo to jeszcze jest przykręcone. Nie. To jest taki ciężki. O ja pierdolę. No to już wiem, po co to ucho tu jest. Musimy to turem ściągnąć. Także idę po tura i będziemy to ściągać turem. Dobra. Aha, no dobra, potem się to obróci. Bo tu jest zaczep do traktora. O, ale tutaj widać te noże. Kurde. Wsadzisz tu palec, to po palcu. Tu jest przerwa cici włos. No nie chcę tu wsadzać palca nawet. Karton mogę spróbować. Czy przetnie? Trochę wilgotne, to, to może, może nie przeciąć. Kurwa, strach może mi palce utnie. No, przecięło. Przecięło. Także dzieci, nie bawcie się takimi rzeczami. Dobra, tu jeszcze deska do odkręcenia, ale czekaj, ile tam jest śrub? Wszystkich. Czyli wszystkie trzeba poluzować. W Ursusie na razie za rotacyjną. Jutro się odepnie i się przetestuje. Także dzisiaj nagramy tylko składanie, a jutro, jutro reszta. Reszta, no w sensie jak chodzi, nie? No będą testy, na razie nie mam czasu, chyba że dziadek będzie se testował.
Czekaj, czekaj. Kaj to domy?
Do tego. Tam będziesz wsadzał. Czekaj. Dobra, weź tam przykręć śruba.
Do góry trochę.
Dobra, generalnie już prawie całe poskładane. Teraz wałek zakładam i, i to wszystko już będzie. Tak. W kościele. Straż wyje. Także maszyna tak się prezentuje. Tutaj można łatwo sobie ściągnąć osłona do montażu ee, wałka. Odwrotnie. Tak. Wszystko, wszystko jest tutaj przemyślane. Tak. Ten czujnik też nie będzie wykorzystany, ale jego musimy w inne miejsce przepiąć. Musimy go jakoś przepiąć, to nie będzie przeszkadzał. Dobra, tu na razie. Dobra, maszyna pasuje do Ursusa bez problemu. Nawet to jest dość takie duże, nie? Wystawa za traktor, ale to można, można poskładać wszystko do transportu.
No ale jak to...
Tu trzeba za... O, tak. I tu potem blokujesz tą zawleczką tylko. Także do transportu to jest e, dużo mniejsze. Podniosę, odpolimy, zobaczymy jak to chodzi. Może to ściągniemy, ściągniemy, bo...
To by tu było właśnie teraz i tak podjechać, dajmy na to, jak jakby my je rąbali, to podjechać łyżką tu normalnie z tura.
No. No. Uwaga! A, to tak pomału.
Co? Co gadasz?
Że to tak pomału, myślę, że to będzie na szybko się kręcić.
No dej gazu.
No po gaz.
No dej gazu, no. No hopie,
A, ale opierynka by poszła, nie?
Nawet małe.
Nie masz tego grubszego?
Jakby było co grubsze.
Pojedziemy, pojedziemy na łąkę zrobić.
Kurwa to żaru.
Tego Bogdana i mówił,
Kurwa.